Misja ratunkowa.
Hmm? Ej, to sygnał z kosmicznego przekaźnika. Chyba ktoś próbuje się ze mną skontaktować. Nie mogę w to uwierzyć.
To jest przekaz z wymiaru Omega. Czy ktoś mnie słyszy?
Znalazłem ją! Znalazłem! Tecna żyje! To jej głos! Obudźcie się! Tecna żyje!
Tecna żyje?
Tak, właśnie próbuje się z nami skontaktować. Nie mogę w to uwierzyć. Kosmiczny czujnik przed chwilą odebrał jej sygnał. Tecna wiedziała, że nie przestaniemy jej szukać. Jeśli uda nam się podtrzymać sygnał, będę mógł ustalić, skąd nadaje.
Nie! Zgubiłeś ją?
Udało się! W samą porę. Nadaje z wnętrza wymiaru Omega. Tecna żyje i co ważne, dokładnie wiemy, gdzie się znajduje. Jakimś cudem udało się jej przeżyć w tym lodowatym, zapomnianym miejscu.
No więc na co czekamy? Przygotujmy statek i lećmy ratować Tecnę. Ucieszy się na twój widok. Zadzwonię do dziewczyn i powiem im o wszystkim.
Szkoda, że Bloom cały czas jest na Pyros i nie może z nami lecieć.
Dziewczyny pewnie oszaleją z radości, gdy usłyszą o Tecnie.
Powiedz im, żeby się pakowały. Wyruszamy o świcie.
Halo?
Tecna żyje!
Uwielbiam czuwać w środku nocy, bo właśnie wtedy dzieją się najciekawsze rzeczy. Wejść!
Mam nadzieję, że masz ważny powód, skoro budzisz nas w środku nocy.
Mam doskonały powód. Jakimś cudem Tecna zdołała skontaktować się z czerwoną fontanną z wymiaru Omega.
Co? To niemożliwe!
Nie ma powodu do obaw. Szanse, że Tecna zostanie uratowana, są bliskie zeru.
Z wymiaru Omega nie można się wydostać!
Zgadza się. Z wyspy Pyros także nie można uciec.
A co Pyros ma z tym wszystkim wspólnego?
Hmm. Bloom udała się tam, by zwiększyć swoją moc. Wyspa Smoków to niebezpieczne miejsce. Mogłoby się jej tam przytrafić coś strasznego.
Innymi słowy, chcesz, żebyśmy się tam udały i dopilnowały tego. Mam rację?
Sky, dlaczego z nami nie lecisz?
Koda Torta chce, żebyśmy z Rivenem zostali w Czerwonej Fontannie.
Szkołę postawiono w stan gotowości w obawie przed Waltorem.
Jeśli większość z nas poleci na misję, szkoła stanie się łatwym celem. Riven i ja zostaniemy na wypadek ataku Waltora na Czerwoną Fontannę.
Jesteś gotowa, Stello? Czekamy na ciebie!
Już idę! No to w drogę.
Pa, Stello!
Na razie.
Tylko się pośpieszcie, tęsknimy za Tecną.
Dziewczyny za chwilę odlatują.
Bardzo dziękuję za informację, Griseldo. Uważam, że nie powinnam ich zatrzymywać, mimo niebezpieczeństwa, jakie im grozi.
Ich przeznaczeniem jest ratować ukochaną przyjaciółkę.
Jestem pewna, że im się to uda. <laughs>
O nie! Uda mi się, wiem, że potrafię. I zrobię to bez użycia magii. Dalej, Bloom, pokaż, na co cię stać! A! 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 Uff. Udało się.
To nie będzie łatwa misja. Halo? Mówiłem, że przed nami stoi trudne zadanie, prawda, Brandon?
Przepraszam, zamyśliłem się. Myślałem o Skyu. Tak bardzo chciał przeprosić Bloom za to, co się stało na Heraklionie. Ale gdy przylecieliśmy, Bloom była już na Pyros. Nienawidzi siebie za to, co zrobił. Był pod wpływem złego zaklęcia i nie kontrolował swojego zachowania.
Jestem pewny, że wszystko wróci do normy, jak tylko Bloom wróci ze swojej misji na Pyros.
Hmm? Mam taką nadzieję.
Panie kapitanie, kiedy dotrzemy do wymiaru Omega?
Jesteśmy prawie na miejscu, Stello.
Jak się czujesz, Timmy?
W porządku, bo odzyskałem nadzieję.
Na tej wyspie coraz trudniej wytrzymać. Pokonałam już tyle przeszkód. Co jeszcze mnie tu czeka? Jestem zmęczona. Trzęsienie ziemi! Przynajmniej nie mogę narzekać na brak wrażeń. O, a, a, o, nie dam rady! Dłużej nie mogę! A, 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 a,
W samą porę cię uratowałam. Napij się, to ci dobrze zrobi.
Dziękuję.
Jestem Maja. To jest mój dom. Spokojnie, jesteś tu bezpieczna.
Nazywam się Bloom i pochodzę z Magixa.
Co cię tu sprowadza, Bloom?
Chcę stać się silniejsza, dlatego przybyłam na Pyros. Dyrektorka mojej szkoły sądzi, że mogę wiele się nauczyć od smoków. Ale na razie jedynie co mnie tu spotyka, to walka o przetrwanie. Nie wiem, co mam robić.
Jeśli chcesz stać się silniejsza, musisz otworzyć serce i umysł.
Mm. Moim największym problemem jest Waltor. Chce on wykraść magię ze wszystkich królestw. Ma podłe zamiary i muszę znaleźć sposób, żeby go powstrzymać, nim będzie za późno. Teraz wiesz o mnie wszystko.
Twoja misja jest bardzo szlachetna.
Od kiedy moje królestwo przestało istnieć, nie mogę odzyskać mocy Enchantixu. Mam nadzieję, że na Pyrosie zdobędę siłę i odwagę.
Ale ty już jesteś silna i odważna, a twoja magia ma potężną moc. Twój gniew jest wielki, ale drzemie w tobie pozytywna energia. Pomogę ci, jeśli chcesz.
Szczerze mówiąc, to przydałaby mi się pomoc.
Musisz sięgnąć do swojego wnętrza. Masz tam wszystko, czego ci potrzeba. <laughs>
Jesteśmy na miejscu. Nie podoba mi się tu.
Powinniśmy jak najszybciej zacząć szukać Tekny.
To jest odbiornik, o który prosiłeś, Timmy.
Dzięki, Helia. To urządzenie pomoże nam dokładnie zlokalizować Teknę, chyba że...
Nie martw się, Timmy. Wszystko będzie tak jak dawniej. Zobaczysz.
O!
Nieźle. Udało ci się kontrolować swoją energię i skupić ją w jednym punkcie.
Myślałam, że mi się nie uda.
Dotarłaś do swojego wnętrza, to dlatego twoja moc staje się coraz bardziej potężna. Właśnie zdałaś bardzo trudny test.
Słuchajcie, mamy sygnał. Jest taki sam jak ten, który odebraliśmy w Czerwonej Fontannie. To musi być Tecna.
Jesteś pewny, Timmy?
Wgrałem do komputera poprzedni sygnał i komputer potwierdził zgodność. Kurs na północ, Brandon!
Jak tu zimno! O!
Nie chciałbym tu mieszkać.
Oni nie mieli wyboru.
A? Taki już los wszystkich więźniów wymiaru Omega. Wieczne męczarnie w bryłach lodu.
Mam! Czuję, że Tecna jest gdzieś blisko. Nareszcie znalazłem! To jest nadajnik, którego użyła Tecna, ale gdzie ona jest?
A?
Za chwilę zaczniemy kolejny etap treningu, od którego zależy twój dalszy los. Jesteś gotowa podjąć to wyzwanie, Bloom?
Gotowa!
Za tobą, Bloom!
O! O!
Wspaniale! Dobra robota. Twoje umiejętności są teraz znacznie wyższe, Bloom. Potrafisz panować nad strachem i kontrolować swoją moc. Twoja magia osiągnęła wyższy poziom zaawansowania.
Zrobiłam aż takie postępy?
Sama tego nie czujesz, ale ja to widzę. Jesteś prawie gotowa, żeby wrócić do Magixa.
Ach, Magix. Tak bardzo pragnę zobaczyć moich przyjaciół. Strasznie za nimi tęsknię. Chcę wrócić do domu, ale wiem, że czeka mnie tu jeszcze sporo nauki.
Tu jest jak w labiryncie. Znalezienie Tekny będzie trudniejsze niż myślałem.
Zobaczcie, wygląda na to, że mamy towarzystwo.
Użyli nadajnika, żeby nas tu zwabić.
Kim jesteście i co robicie w wymiarze Omega? Jesteście zbyt ładni na takie miejsce. <laughs>
Szukamy dziewczyny, która używała tego nadajnika. Powiedz, co z nią zrobiliście?
Wyluzuj, Timmy. Ci goście wyglądają groźnie.
Ej, spokojnie, kolego. Może porozmawiamy jak przyjaciele.
Enchantix!
Ogromna siła Enchantix, dodaj mi mocy, potężny Enchantix, cudowny i wielki, magiczny Enchantix. Zobaczysz wszystko, poczujesz siłę Winx. Enchantix!
Soniczny atak!
Podgrzeje trochę atmosferę. Promienie słońca! Zaczarowany Morphix! To ich powstrzyma!
Nie! Koniec żartów!
Czas pozbyć się tych zbirów.
Ugh.
Bez tego będzie ci o wiele lżej.
Zmierzch to najlepszy czas, by doświadczyć magicznych chwil w życiu. <laughs> Ta fiolka zawiera esencję potężnej magii Pyrosa.
Esencję magii Pyrosa?
Tak, każde magiczne miejsce ma źródło swojej magii, ale nie tylko każde miejsce, Bloom, ale i każda magiczna istota. Dotyczy to także i ciebie. Widzisz, Bloom, twoja siła pochodzi ze szczególnej mieszanki magii, która drzemie głęboko w tobie. Teraz musisz dążyć do tego, aby połączyć twoją magię i magię Pyrosa i sprawić, by zadziałały razem.
Połączyć moją magię z magią Pyrosa? Jak mam to zrobić?
Mogę pomóc ci znaleźć drogę, ale to od ciebie zależy, czy zdobędziesz moc Wyspy Smoków.
Hmm.
Latamy już tak od godziny. Jesteś pewna, że to tu?
Wkrótce ją znajdziemy.
Co się dzieje, Darcy?
Bloom jest bardzo blisko.
Jesteś gotowa, Bloom?
Tak. Hmm.
Dobrze, Bloom, właśnie posiadłaś moc smoków z Pyrosa.
Co tu się dzieje? Bloom!
A? O, co to było?
Hmm?
Pyros jest zamknięty dla turystów. Widać, że nie masz ręki do kwiatów, Icy.
Za tobą, Bloom!
Jest silniejsza niż kiedyś.
Skoro uważa się za taką silną, to tym więcej zabawy sprawi nam pokonanie jej.
Hmm.
O, to wy zostaniecie pokonane.
Zanim cię wykończymy, przesyłamy pozdrowienia od Waltora.
Waltor! Waltor nigdy nie wygra. Nigdy!
Magiczny pył, ogromna siła Enchantix. Dodaj mi mocy, potężny Enchantix. Cudowny i wielki, magiczny Enchantix. Zobaczysz wszystko, poczujesz siłę Winx. Enchantix.
Zapłacisz nam za to, Bloom!
No. Enchantix. Nie mogę w to uwierzyć. Zdobyłam moc Enchantixu.
Mm.
Oh.
W jednej chwili wydobyłaś całą energię, którą posiadasz. To wyzwoliło w tobie moc Enchantixu. Tylko mając w sobie ogień smoka mogłaś tego dokonać. Przyjechałaś tu, żeby znaleźć odpowiedzi na kilka pytań i aby zdobyć siłę. Od tamtego czasu pokonałaś długą drogę. Znalazłaś siebie, Bloom.
Czuję, że jestem gotowa, żeby wrócić do Alfei i zobaczyć w końcu przyjaciół.
Bloom zdobyła moc Enchantixu. Jest już gotowa, by wrócić do Alfei, ale nie zastanie tam swoich przyjaciół, którzy będą uwięzieni w lodowatych otchłaniach wymiaru Omega.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Magdalena Krylik, Iwona Rulewicz, Brygida Turowska, Krystyna Kozanecka, Tomasz Błasiak, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch, Anna Wiśniewska, Dorota Kawęcka i inni. Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewały Katarzyna Łaska, Magdalena Krylik, Magdalena Tul, Aneta Figiel i Beata Jankowska-Tzimas. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Też czeka gdzieś.
Wielka jest w przyjaźni więź, że potrafi tak losy spleść. Klub Winx to my, możesz gwiazdą być, wznieść się ponad tłum, jak Flora albo Bloom. Klub Winx to my, wciąż zachwyca nas, wspólnych działań moc, wspólnych przygód blask. Twoje niesamowite sny staną się jawą tylko w klubie Winx.